Kończymy piękny tydzień rozważań poświęcony mocy Słowa Chrystusa. I ważne, żeby na Słowo Boże patrzeć w szerszym kontekście, bo Bóg potrafi przemawiać na różne sposoby. I między innymi list do Hebrajczyków o tym mówi, że w tych ostatecznych czasach, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, nie przerażajcie się tym, co powiem, żyjemy w czasach ostatecznych. Czasy od wstąpienia Jezusa do nieba, każdy dzień to czas ostateczny. I autor tego listu mówi, że w czasach ostatecznych przemówił bardzo wyraźnie, wypowiedział się bardzo konkretnie, bez żadnych niedomówień i takich luźnych sposobów na interpretację tego, co Bóg mówi. Przemówił do nas przez Syna. W osobie swojego Syna, który przyjmuje ludzką naturę, który przyjmuje ludzkie ciało. I tą wypowiedź otrzymujemy właśnie w Ewangelii. To jest Chrystus, który jest, który mówi, który nam siebie objawia, żeby objawić nam Ojca. I dlaczego mówię, żeby patrzeć na szerszy kontekst? Bo ten tydzień rozważaliśmy, przeżywając w całym Kościele tydzień biblijny, gdzie cały Kościół stara sobie uświadomić, jaką moc dla naszego życia i jak życiodajne jest Boże Słowo, że ono podtrzymuje nas w radości, w życiu, w nadziei. I właśnie w tym czasie Bóg pozwala nam rozważać ten temat, że Jego Słowo to Słowo z mocą. Dzisiejsza Ewangelia też troszkę podpowiada, jak wielka to moc, bo ta mowa eucharystyczna, która trwa, którą rozważamy w liturgii Kościoła od kilku dni już, to mowa, w której Jezus nawiązuje do wydarzeń z raju i później do prowadzenia człowieka do jedności z Bogiem. Czyli najpierw pokazuje siebie jako nowy owoc z drzewa życia. I dzisiaj już zakończenie, w którym wprost Jezus mówi, że ciało moje wydane za życie świata, czyli zawieszone na krzyżu, to chleb, który daje życie. To nowe drzewo życia, to do którego grzech w raju człowiekowi zamknął dostęp. Pamiętacie moment wygnania? Człowiek został wygnany, żeby nie sięgnął teraz przypadkiem po owoc z drzewa życia. I Jezus mówi, przestajecie być wygnańcami.
Bo we mnie macie życie. I to życie objawia się w pierwszej kolejności przez słowo. Zobaczcie, że sakramentowi Eucharystii, momentowi przeistoczenia, co towarzyszy? Słowo. Słowo wypowiadane nad darami, które przynosimy. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią Twojego Syna. Słowo. Słowo, które wypowiem nie w swoim imieniu, tylko słowo, które jest w autorytecie Boga, które jest słowem Chrystusa, słowem, które stwarza rzeczywistość, o której mówi. I tego doświadczył dworzanin, który podróżował. Na jego drodze staje Filip i objaśnia mu Boże Słowo. Wprowadza go w tajemnicę Bożego Słowa, czyli w tajemnicę życia. Zobaczcie, gdyby nam nikt nie powiedział, że Ewangelia to słowo osoby, która żyje, to słowo osoby, która jest pośród nas obecna, to słowo, które stwarza w tym momencie, kiedy jest wypowiadane. Czy szukalibyśmy wtedy owoców tego słowa w swoim życiu? Gdyby nam to nie zostało objawione, ogłoszone, to myślę, że nie. Może zachwycilibyśmy się literacką warstwą, yy, ucieszyli się, że czegoś z historii się dowiedzieliśmy. Ale to słowo wtedy pozostaje bezowocne dla naszego życia. I w tej podróży na drodze tego dworzanina staje Filip i tam pada to pytanie yy, właśnie o to słowo. Czy rozumiesz to, co czytasz? Czy rozumiesz to słowo, które jest ci dane? A co odpowiada dworzanin? Jakże mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśnił? I zobaczcie ten czas formacji, w którym jesteśmy, formacji Ewangelium Marka, to czas, kiedy słowo nam jest objaśniane, po to, żebyśmy mogli doświadczyć Jego mocy, nie słowa samego w sobie, tylko mocy tego, od kogo to słowo pochodzi. Mocy Chrystusa. Patrzcie na swoją codzienność, biorąc do ręki Ewangelię i szukajcie obecności tego, o czym to słowo mówi. Słowo w pierwszych rozważaniach przedstawia nam Jezusa jako Syna Bożego, jako tego, który ma władzę niszczyć dzieła diabła. Swoim słowem, zobaczcie, jednym słowem dokonuje egzorcyzmów. Jednym słowem przeciwstawia się, zamyka usta szatanowi, kiedy ten go kusi.
Czy macie w swoim słowie taką moc, taką władzę, żeby niszczyć, niszczyć dzieła diabła w swoim życiu? To jest moc, która jest tylko z Chrystusa. I to słowo tej mocy Chrystus chce, żebyśmy doświadczali w naszym życiu, żeby Jego słowo niszczyło to, co jest owocem grzechu. Żeby nie karmić się owocem śmierci, ale zacząć się karmić owocem życia, z drzewa życia, Jezusem Chrystusem, przyjmując Go w Jego Słowie, przyjmując Go w Eucharystii. Do tego będziecie zapraszani w kolejnych tygodniach rozważań. Patrzcie z takiej perspektywy, że to jest słowo, które stwarza, że to jest słowo, które odkrywa wam obecność Boga teraz, tu i teraz w waszym życiu. Kiedy bierzecie je do ręki, kiedy stajecie się Jego słuchaczami, kiedy je sobie ogłaszacie. Ono stwarza, ono leczy, ono niweczy dzieła diabła przez co? W pierwszej kolejności przez prawdę, którą objawia nam Jezus Chrystus. On jest prawdą i objawia prawdę o tym, co jest destrukcyjne dla nas, o jakimś zakamuflowanym działaniu zła, czyli na przykład o naszym lenistwie, o naszym zamknięciu na słowo. Jezus potrafi powiedzieć, no dobra, słuchasz często, codziennie, ale nie żyjesz, nie wchodzisz w moc mojego słowa. I y, dlatego to jest pierwsze dzieło, które jest niweczone. To słowo przywraca nadzieję, bo pokazuje nam perspektywę wieczności też naszego życia. Chrystus cały czas, każdego dnia chce Ci przypominać, że On żyje tęsknotą za bliskością z Tobą. Tęsknotą, która jest, wybiega w całą wieczność. I dlatego nie bój się ogłaszać tego słowa w swoim życiu, wierząc w Jego moc twórczą, kiedy dzieje się jakieś zło, kiedy dotyka cię choroba, kiedy jesteś dręczony przez pokusy. Nie bój się stawać w autorytecie tego, który to słowo do ciebie wypowiada, żeby ono stało się twoim, bo Chrystus chce czynić ciebie swoim, swoją, swoim uczniem, swoją uczennicą. I chce, żeby Jego życie było w tobie, też przez Jego słowo. Dlatego stając w autorytecie Jezusa, nie bój się przeciwstawiać temu wszystkiemu, co, co rodzi zły w twoim życiu. I to jest modlitwa rozkazu, którą wypowiadamy, ale kiedy to rzeczywiście czynimy z wiarą w autorytecie Jezusa, to to słowo ma moc, tą moc, którą objawia nam Ewangelia, bo to jest ten sam Chrystus, który działa przez nas. I Do tego chciałbym Was na zakończenie tego tygodnia szczególnie zachęcić, do tego sposobu modlitwy, żebyśmy w imię Jezusa Chrystusa potrafili przeciwstawiać się złu, które niszczy nasze życie. Amen.